Mimo że złota polska jesień jeszcze trwa, to służby odpowiedzialne za zimowe utrzymanie dróg miejskich i powiatowych już zbroją się na pierwsze opady śniegu. Na zimowe utrzymanie Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych ma ponad 1 000 000 złotych, a do obsługi prawie 670 tysięcy metrów kwadratowych dróg, chodników i parkingów. Na terenie zakładu zgromadzono już około 200 ton piasku oraz 150 ton mieszanki solno-piaskowej.
W chwili obecnej mamy zgromadzone trzy zestawy soli, gdzie firma, która wygrała przetarg, obowiązana jest w ciągu 6 godzin dowieść kolejne, bo takie są potrzeby. Z drugiej strony na starcie nie można zbyt dużo gromadzić, żeby nie powstawały grudy albo podczas deszczu to się jeszcze nie rozpływało.
PUK będzie pracowało w systemie czterozmianowym. W sumie w odśnieżanie zaangażowanych będzie 45 osób. Kierowcy, brygady do odśnieżania przystanków i przejść dla pieszych oraz pracownicy warsztatu. Pracownicy PUK sprawdzają sprzęt i dokonują ostatnich napraw. Na ulicy wyjadą solarki i pługopiaskarki, kład oraz 6 ciągników, w tym 2 nowe.
Są to ciągniki mocne, napęd na 4 koła, stukonne, wraz z oprzyrządowaniem, który będzie służył właśnie do prowadzenia akcji zimowej w postaci pługu, zgarniacza, ładowacza czołowego.
Do zimy przygotowany jest już także powiat. Tu służby pod opieką mają 350 km dróg, w tym 230 km w piątym standardzie, reszta w szóstym.
Różnią się one tym, że po prostu w standardzie szóstym mamy 24 godziny więcej na doprowadzenie drogi do przejezdności niż w standardzie piątym, a piąty standard to jest około 24 godzin.
Powiat już zgromadził 1,5 tysiąca ton mieszanki solno-piaskowej zlokalizowanej w 4 miejscach, by czterem wykonawcom łatwiej było obsłużyć powiat.
W przeciwieństwie do innych samorządów my płacimy tylko za godziny, które są faktycznie przepracowane podczas zimowego utrzymania. Oczywiście to jest koszt większy niż na przykład płacenie za godziny w czasie i za czuwanie, ale myślę, że jest to bardziej ekonomiczne. Jeżeli zima będzie łagodniejsza, te pieniądze możemy zaoszczędzić.
Służby pierwszych opadów śniegu spodziewają się pod koniec listopada. Mają jednak nadzieję, że będzie to łagodna zima, nie taka jak dwie poprzednie.